O, z lampą, z lampą lepiej. Naleśnik z pieczarkami. Musiał być, muszą być pieczarki. Ziemniaki, surówka, oliwki, nawet dzisiaj nowa surówka. Ziemniaczki, kasza, gołąbek krąży. Już tu czeka, bo jestem w Galerii Białej. Przy moim pomyśle typu pod tytułem Tropikalna plaża w centrum Białegostoku. Wywrotka piasku i sztuczne palemki. Leżaczki już pościągane. Bali się deszczu, ale huśtawka jest. Huśtawka jest. Także dobrze jest. Molo do remontu. Molo przejął Urząd Miasta. Galeria się schytrzyła, oddała molo dla Urzędu Miasta, żeby Urząd Miasta zrobił remont mola. Bo tam dziury zaczęły w tym drewnianym. Drewno jest jednak nietrwałe, słuchajcie. Więc drewna nie warto używać, jak chcecie coś trwałego zbudować. Domy drewniane też szybko. Stęchlizna, wilgoć, różne tam żyjątka w tym drewnie zaczynają się lęgnąć. Także najlepszy dom, oczywiście też nie beton, tylko tak naprawdę glina, pruski, pruski mur tak zwany, czyli Warmię i Mazury rządzą, Prusacy, tak. Szkielet drewniany i wypełnienie z gliny robili. Yy, teraz jeszcze uwspółcześniona wersja to są takie kostki ze słomy, mm, które rolnicy używają tam do, yy, do celów gospodarczych, a takie kostki jak się ustawi w postaci muru i otynkuje gliną, to potem, yy, to potem proszę was, macie taką we- wersję grubego muru, jakbyście zrobili ocieplenie styropianem i to dosyć grubo, więc bardzo dobre właściwości potem izolacyjne ma takie ściana, możecie praktycznie pasywny dom postawić, czyli dom, którego nie musicie ogrzewać, który się grzeje od ciepła ludzi w środku i od tam ewentualnie jakiegoś gotowania i tak dalej. Jak jeszcze wstawicie jakieś dobre okna, dwu czy trzyszybowe o dobrej izolacyjności cieplnej, to no i glina ma bardzo fajne właściwości, bo jak się buduje z gliny, to tak jakbyście, że tak powiem, yy, a rachunku nie pokazałem dokładnie jeszcze. osiem dwadzieścia dziewięć dzisiaj. Yy, tak jakbyście... Da się postawić, żebyście lepszy widok mieli. Kurde, jakieś podstawki muszę wymyślić. Statywy zacznę brać, a mi się nie chce nosić. No niech będzie tak. Paragon. Lokowanie produktu. <laughs> <laughs> Dobre. Więc wracając do gliny, w ogóle czynność budowania jest bardzo fajna, bo lepienie z gliny czy dotykanie gliny to jest tak jak glina, glinka ma najlepsze właściwości takie jak krem konserwuje skórę, nie? Skóra robi się taka miękka i gładka. Także dziewczyny bardzo lubią rzeźbić w glinie. Także fajnie jest potaplać się w glinie. Zresztą według przypowieści biblijnej Bóg stworzył człowieka z gliny. Miejmy nadzieję, że nie z G, tylko z gliny. Ale i G jest na świecie potrzebne, bo na, na G wyrastają kwiaty, nie? Macie na przykład ludzi jakichś tam ze szczanych meneli i dzięki nim powstają ludzie szlachetni. Ponad nimi jak gdyby stojący, tak zwane ubermensze, czyli nadludzie. Są czubki frajerzy i są liderzy. Dobrze wiecie, kto na szkolnej na przykład i tak dalej był kim, nie? Postanowiłem osiem minut film nagrać, nie? Więc gliny bardzo fajnie się buduje. Jest tak zwana samowystarczalność. Kupujecie sobie działkę, czy tam dostajecie działkę. Kopiecie dół, aż się dokopiecie do gliny. Macie przy okazji wtedy staw, tak zwaną gliniankę. Sobie tą glinę wydobywacie. Tak jak mówiłem, robicie szkielet domu drewnianego z drewna. Mm, wypełniacie ten szkielet warstwą z kostek słom, ze słomy i otynkowujecie takie ściany gliną. Gdzie się gołębia biegania. Z zewnątrz i od środka. Glina ma też takie właściwości antyalergiczne, antystatyczne. Nie osiada na niej kurz. I ściany mają taką dobrą, oddychającą warstwę, że człowiek się nie dusi, nie krztusi, nie kaszle. W takim domu nie ma alergii. Także jest bardzo dobrze. Wkleję w opisie może linka, żeby te filmy nie były tylko szkolne, ale bardziej ambitne, żeby można się było czegoś mądrzejszego dowiedzieć.
I nie kradnijcie zniczy wielorazowych z grobu Majora, który dzisiaj wymyłem.
Otworzyła się
No, lokowanie produktu padło. Za takie hałaśliwe motocykle to powinni prawo jazdy zabierać. Znaczy dowód rejestracyjny, o, i na badania. To teraz ostatni, ostatnia minuta filmu. Uczcijmy minutą ciszy. Minutą ciszy wszystkie ofiary wojny. Wojen może, o tak. Szczególnie ostatniej wojny w Izraelu i Palestynie. Ofiary z obu stron. Ofiary głupoty i fanatyzmu religijnego. Zawsze chciałem to zrobić na jakiejś oficjalnej uroczystości państwowej, ale nie mogę się doczekać póki co. Więc minuta ciszy.
On tam wszystkich zna, wszystkich, każdego z imienia.
W czasie minuty ciszy jemy wege, a nie mięso, więc nie zabijamy. Czyli pokój zamiast wojny, także na twoim talerzu.
Nie, nie wiedziałem, co ja miałem robić, po prostu się